Teraz tak, no to parę informacji na temat języka filmowego. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że no w filmie pojawiają się tak zwane plany filmowe. Różne plany filmowe. Ten podział planów filmowych jest umowny, bo on wynika z pewnej praktyki i to nawet w zależności od, powiedzmy, kinematografii różni się ta klasyfikacja planów filmowych. Po pierwsze tak zwany plan totalny, ewentualnie total, to tak się często mówi. To tak mniej więcej wygląda. Kropeczka to jest no, sylwetka ludzka. Sylwetka ludzka i także mamy tutaj no, sylwetkę ludzką, która zajmuje bardzo niewielką powierzchnię, powiedzmy, ekranu, lub jeśli patrzycie w wizjer kamery, no to niewielką powierzchnię tego wizjera kamery. Następnym planem jest plan ogólny. Plan ogólny to jest taki plan, w którym, no powiedzmy, postać ludzka umownie nie zajmuje więcej niż połowę wysokości, no 2/3 wysokości ekranu lub wizjera. Kolejny rodzaj planu to plan pełny. Plan pełny pokazuje człowieka od stóp do głów. Kolejny plan to tak zwany plan amerykański, czyli mamy tutaj człowieka pokazanego, no postać ludzką pokazaną do kolan. Dalej mamy plan półpełny, czyli postać do pasa, po piersie, tam to większa ta głowa, no, po piersie. No i wreszcie zbliżenie, wtedy kiedy twarz wypełnia całą wysokość, przede wszystkim, bo szerokość to nie zawsze, ale całą wysokość ekranu. No i wreszcie ostatni plan to jest detal. Scenę dialogową filmuje się następująco. To są aktorzy widziani pionowo z góry.
I to jest tak zwana oś akcji. Kamerę można ustawiać albo po tej stronie, na tym półokręgu, albo po tej stronie. Nie może być tak, że raz kamerę ustawiamy tutaj, a drugim kamerę ustawiamy tutaj. Powstanie zamieszanie, widz pogubi się. Przede wszystkim powinno się sfilmować z takiego ustawienia kamery, z tego powiedzmy pierwszego ustawienia kamery, całe zdarzenie. Wszystko, co się ma w tej scenie wydarzyć. Bezpieczeństwa najlepiej zrobić takie ujęcie, w którym się całe zdarzenie zarejestruje. To jest tak zwany master shot, który to utrwala. I potem, w zależności od potrzeb, filmujemy dodatkowe jeszcze elementy tej sceny. W zależności od tego, co chcemy osiągnąć. Jeśli to jest scena dialogowa, no to ustawiamy kamery w ten sposób. I teraz tak, mamy ujęcie pierwsze z całej rozmowy i potem robimy drugie ustawienie kamery i robimy trzecie ustawienie kamery. Tak, żeby pokazywać twarz postaci A, powiedzmy. A tutaj będzie postać B. Więc z drugiego ustawienia kamery filmujemy twarz postaci A. Powiedzmy będzie tutaj jakoś tam patrzyła, to ten kierunek spojrzenia będzie bardzo ważny, bo będzie wyprowadzał uwagę widza poza kadr, będzie wyprowadzał uwagę widza poza to pole, bo tam, gdzie ta postać patrzy, tam coś musi być, co przyciąga uwagę. W związku z czym przy tego rodzaju scenach bardzo, bardzo istotne jest to pokazywanie, znaczy pilnowanie kierunku spojrzenia. I teraz ja chciałbym jeszcze kilka słów powiedzieć o sprawach dźwięku. Lepiej jest mieć mikrofon kierunkowy, bo mikrofony mogą mieć różną charakterystykę. Może być, jeśli to jest mikrofon, to może mieć charakterystykę kulistą i wtedy zbiera dźwięki w koło. Może mieć charakterystykę nerkową To jest coś takiego. I wtedy ten mikrofon, tutaj jest powiedzmy wtedy postać, która mówi i ona mówi w tym obszarze. Ten mikrofon rejestruje te dźwięki. No tu może być oko. A druga postać będzie tutaj. Natomiast te dźwięki dochodzące stąd i tam z wnętrza tablicy, no nie będą nagrywane, czy znacznie słabiej. Także to jest taka, powiedzmy właśnie do scen dialogowych dosyć dobra charakterystyka. Natomiast mikrofon kierunkowy, no ma po prostu taką charakterystykę. Tutaj byśmy mieli ten mikrofon, no to on będzie miał jakąś, powiedzmy, taką charakterystykę. No czyli żeby zarejestrował to, co się dzieje, to coś musiałoby się dziać tutaj. Dźwiękiem wewnątrzkadrowym będzie ta kwestia dialogowa, no i te odgłosy dochodzące z telewizora. Drugi rodzaj dźwięku to dźwięk pozakadrowy.